Cztery śląskie szpitale pod lupą N F Z-u. Kontrola jest wynikiem wydarzeń z Sosnowca i Zawiercia.
Kontrola we wszystkich szpitalnych oddziałach ratunkowych na Śląsku.
Mariusz Piekarski, dobry wieczór.
Witam.
Mariuszu, jak długo potrwa kontrola?
Co najmniej dwa tygodnie. Kontrola ma dotyczyć organizacji oddziałów i dostępności do świadczeń, czyli także czasu oczekiwania na pomoc na SOR-ach. Zbadane ma być to, czy szpital zatrudnia odpowiednią liczbę lekarzy.
Dobra, tlenik jakiś, może wjedziemy tam na to. Uwaga, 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 uwaga. Jedziemy z tym.
Ile lat pan jest lekarzem?
Cztery lata od uzyskania tytułu lekarza.
A jak długo pan pracuje na SOR-ze?
Prawie rok.
Dlaczego pan poszedł do pracy na S O R?
Bo S O R uczy pokory. S O R uczy podejmowania trudnych decyzji w szybkim tempie. Zawsze chciałem to umieć, zawsze chciałem wiedzieć, że potrafię sobie poradzić w każdej sytuacji. Bez pójścia na front, taki jak jest w SOR-ze, nie miałbym tego poczucia pewności, którą zyskuję z czasem. Uważam, że dobry lekarz, dobry internista powinien przejść taką szkołę życia.
Proszę kolejną osobę. Proszę usiąść.
siedemdziesiąt pięć procent pacjentów S O R-ów są pacjenci, którzy w ogóle nie wymagają naszej opieki. To są pacjenci, którzy mają bóle brzucha od siedmiu dni. To są pacjenci z przewlekłymi chorobami, którzy, którym się ta choroba lekko zaostrzyła. Też przychodzą do nas, ale nie powinni do nas przyjść, tylko powinni pójść do swojego lekarza rodzinnego.
Ale dziwi się pan, że pacjenci przychodzą na S O R, gdzie mają stuprocentową pewność, że wykonane zostaną im badania? Każdy chyba chce być zdrowy.
Proszę pana, nie dziwię się, każdy chce, tylko SOR-y zostały przeznaczone do czegoś zupełnego, zupełnie innego. SOR-y miały być po to, żeby w ciągu tak zwanej złotej godziny zdiagnozować pacjentów w stanach bardzo ciężkich.
Ty masz panią po urazie głowy, po napadu, po napadzie padaczki, tak? A drugie pani z krwawieniem z przewodu pokarmowego, tak? Każdy z nich czuje, że ich przypadek jest najpoważniejszy. W jednym szpitalu właśnie pełniłem dyżur i przywieźli pacjentkę, którą musieliśmy reanimować, doszło do zatrzymania funkcji życiowych, zatrzymania krążenia, reanimujemy i nagle kotara, za którą jesteśmy zasłonięci, odkrywa się i widzę swoją pacjentkę i mówi: doktorze, już czekam tam czwartą godzinę. A my w tym czasie uciskamy klatkę piersiową i, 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 i mówi: nie widzi pani, ratujemy życie, niech pani zasłoni nas, niech, niech pani odejdzie stąd. Po czym ona patrzy na pacjentkę, patrzy na mnie i mówi: długo to jeszcze potrwa?
Sytuacja na szpitalnych oddziałach ratunkowych jest dramatyczna. W Wodzisławiu trzydziestopięciolatek umiera na zawał w kolejce na izbie przyjęć.
Ten przypadek jest bardzo trudny do, do wytłumaczenia. Taki chory powinien natychmiast trafić do, do pilnej grupy. Nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, że lekarz przechodzi obok i mówi, a to nic pilnego.
Chce mi pan powiedzieć, że tam przez kilka godzin lekarz się nie pojawił w tym miejscu?
Hmm. No trudno to tłumaczyć. Jeżeli go nie było, to jest pytanie, z jakiego powodu. Spał? Na sorach się nie śpi.
Co ma zrobić pacjent, który czeka, czeka i czeka? Nagle zaczyna się czuć źle.
Jedyną rzeczą, którą może zrobić, to jest alarmować, czyli demonstrować swoje złe samopoczucie. Jeżeli był na tym wózku, podjechać do pielęgniarki i żądać pomocy, podjechać do lekarza, głośno ewentualnie krzyczeć, że proszę się mną zająć, bo yy, źle się czuję. Takie tutaj zachowania niektórzy chorzy oczekujący demonstrują, naprawdę.
I to pomaga?
No niestety przyznam uczciwie, że to pomaga, dlatego że wtedy musimy odejść od innego pacjenta i podejść do tamtego, przynajmniej.
Czyli trzeba krzyczeć głośno.
No, no niestety. Rozpoznanie jest proste, czytelne, jasne. Ostre zapalenie trzustki. Jeżeli będą powikłania, to to są powikłania zagrażające życiu. Na własną odpowiedzialność ja pana nigdzie nie wypuszczę. Jeżeli pan jako dorosły człowiek chce sam zadecydować o sobie, hmm, musi pan to wyrazić na piśmie i wtedy pana puszczam do domu, ale z wielkim dyskomfortem.
Każdy z nas boi się e, prokuratorskich zarzutów.
Pan też?
Tak, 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 tak.